Witamy panią profesor Świątek na wywiadzie z okazji siedemdziesięciopięciolecia naszej szkoły.
Czyli dinozaura tej szkoły prawie.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Zapraszamy do udzielenia. Tak jest.
Wywiadu, prawda? Więc przejdziemy do pierwszego pytania. Co sprawiło, że pani profesor trafiła do naszego liceum?
Czysty przypadek. Skończyłam pięć lat podstawówki, moi wychowankowie zdawali do liceum i stwierdziłam, że edukacji ciąg dalszy <laughs> nastąpi. Akurat w Norwidzie zrobiło się miejsce, bo pan dyrektor Wojciechowski w osiemdziesiątym dziewiątym roku obejmował fotel dyrektora, a ja przyszłam na miejsce naczelnego matematyka w tej szkole.
Rozumiemy.
Cudownie. A czy ma pani profesor jakieś zabawne wspomnienia podczas tych wszystkich lat, kiedy pani uczyła tutaj?
No, mnóstwo mam wspomnień, ale to trudno tak naprawdę e, skonkretyzować. Wspomnienia są związane z uczniami, z wycieczkami, z dniami wiosny, z kolegami, koleżankami, z uśmiechami i kłótniami i w ogóle wszystkie wspomnienia są bardzo miłe.
A czy ma pani jakieś takie, o którym chciałaby pani opowiedzieć?
Rozumiemy.
E, tak, jak zaczynałam pracę z komputerem w tej szkole, w pracowni matematycznej, gdzie, żeby ustawić rzutnik na stole, stawiałam krzesło, na krzesło stawiałam rzutnik. Po całej pracowni biegły kable, żeby podłączyć rzutnik, komputer. Uczniowie wychodząc na przerwę przez te kable przeskakiwali. To było ekstra wspomnienie, ale muszę powiedzieć, że szybko przestałam uprawiać tego rodzaju prymitywny sposób zaznajamiania uczniów z komputerem. No i czekałam na dobre czasy.
Rozumiemy. A przez całą tą jakby swoją karierę w Norwidzie mogła pani profesor jakby powiedzieć coś, co uważa za swój największy sukces? Czy jest może jakaś taka jedna rzecz, czy może...
No, myślę, że tak. Niewątpliwie byłam tu prekursorem informatyki. Zaczynałam informatykę w tej szkole, zakładałam pracownię informatyczną, byłam tu pierwszym informatykiem, nauczałam informatyki, a potem e, chyba przez cały czas swojej pracy dążyłam do tego, żeby pracownia matematyczna e, dorastała do dwudziestego pierwszego wieku i wydawało mi się, że przed emeryturą tego nie osiągnę, a jednak powoli, powoli. No i jeszcze mamy jakieś tam plany, ale nie wiem, czy z panem profesorem Dmowskim je zrealizujemy.
Oczywiście. Um, a co pani profesor uważa jakby albo podczas nauki w szkole, albo ogólnie za takie swoje największe życiowe osiągnięcia?
Oj, życiowe osiągnięcie zdarzyło się trzy lata temu, kiedy przeżyłam chorobę wysokościową, będąc w Boliwii na wysokości pięciu tysięcy metrów. Wydawało mi się, że jest to doświadczenie, które jest determinowane tylko do wspinaczy, do ludzi i raptem się znalazłam w takiej sytuacji i przeżyłam. I uważam, że to było bardzo dobre doświadczenie, bo człowiek dużo może.
Rozumiemy.
A co mogłaby pani profesor powiedzieć o, nie wiem, być może uczniach czy nauczycielach, którzy już może w tym momencie nie uczą w naszej szkole, którzy zapadli pani profesor w pamięć?
No dużo tak naprawdę w ciągu tych gdzieś dwudziestu lat pracy tutaj przewinęło się przez tą szkołę dużo przesympatycznych ludzi. Niewątpliwie no, osoba, która tak pozostaje w mojej pamięci, to na pewno pan profesor Rudziński, który był tutaj fizykiem, który organizował szkołę pod żaglami. Co roku młodzież wyjeżdżała z panem profesorem Rudzińskim na, na jacht. Moi wychowankowie spędzili tak trzy tygodnie, więc uważam, że naprawdę z taką pasją fizyk by się też tu przydał. No, pani profesor Kocańda, która miała duszę artysty, a była polonistą, zawsze mnie bardzo imponowała. Miała takie spojrzenie, zresztą pani profesor Kocańdzie zawdzięczamy inaugurację konkursu plastycznego norwidowskiego. Była w jury długo i miała właśnie, właśnie swoje takie spojrzenie na świat, takie artystyczne, potrafiła przenieść do tak naprawdę obcowania między nami, między ludźmi, to było czuć. No, pan dyrektor Wojciechowski, naczelny matematyk tej szkoły, z którym zaczęłam pracę i myślałam, że skończę razem z panem dyrektorem, no ale jakoś tak pan dyrektor wyszedł, a ja jeszcze zostałam. No cóż, pani profesor Bisińska, dusza człowiek, chemik i biolog w naszej szkole, pani profesor Cyrańska, chemik, z którą bardzo krótko pracowałam, ale niewątpliwie zostawiła jakiś taki ślad w pamięci. Pani profesor Podkowińska, kultura człowiek, nauczyciel historii. W ogóle taki, taka chodząca dystynkcja. Więc różne, różnych tutaj. Oczywiście młodych nie wspominam, bo młodych to wszyscy znają. O, profesor Dmowski na przykład, z którym jesteśmy zawsze zakumplowani, bo, bo ciągle mi pomaga w różnych rzeczach i, i, i tak go trochę dziubię, żeby coś robił.
Rozumiemy.
A ile lat pracuje już pani u nas w szkole?
Ja jestem matematykiem. Matematycy nie umieją liczyć, ale od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Rozumiem. A, jak,
Czy już w tym roku by wyszło, wychodziłoby około trzydziestu lat, prawda?
No, tak? No być może.
a jakie były pani pierwsze wrażenia?
Trudno, trudno jakoś. Muszę powiedzieć, że specjalnej, specjalnych wrażeń chyba nie miałam. No, przyszłam do szkoły, zaczęłam pracę, starałam się ją wykonać jak najlepiej. No niewątpliwie przejście z etapu nauczania w szkole podstawowej do etapu uczenia w gimnazjum było dla mnie jakimś wyzwaniem, ale zawsze uważałam, że lepiej mi się współpracuje z ludźmi bardziej dojrzałymi, więc Tak tutaj się borykałam. Moja pierwsza klasa wychowawcza, no niesamowita klasa, z którą tak naprawdę już w październiku, czyli zaczęłam pracę we wrześniu, w październiku, przed czternastego października byłam na Jaworzynie Krynickiej. Wzięliśmy plecaki, wsiedliśmy do pociągu i na Jaworzynę Krynicką żeśmy wtargali całe jedzenie i przez trzy dni żeśmy tam siedzieli. Oczywiście była, był to piątek, sobota, niedziela, bo nie można było pozwolić sobie na więcej utraty cennych godzin dydaktycznych, zwłaszcza z matematyki, ale, ale tak zaczynałam.
Rozumiemy. A czy ma pani profesor może, bo tak, szkoła uczy zarówno, wydaje mi się, że uczniów, jak i nauczycieli, prawda? Bo przez całą karierę zawodową pani profesor pewnie dowiedziała się pewnie nowych rzeczy, nabyła nową wiedzę i które, którą z tych jakby z tej wiedzy lub jakby z tych praktycznych, można powiedzieć, życiowych jakby rzeczy, które można jakby poznać, uważa pani, pani profesor za najbardziej cenne?
Trudno powiedzieć, to znaczy niewątpliwie chyba jestem człowiekiem, który cały czas się uczy. Myślę, że się uczę na własnych błędach, na błędach popełnianych w kontaktach z uczniami, na walce ze swoją taką ekspresyjną naturą i w związku z tym, żeby ją trochę poskromić. Nie wiem, czy jakieś szczególne, szczególny nabytek w moich umiejętnościach jestem w stanie tu wymienić. No, niewątpliwie uważam, że dopóki człowiek cały czas się uczy, to żyje. A jak przestaje się uczyć, to już należy się wycofać.
A y, jakie by pani, że tak powiem, takie wspomnienie e, z tych wszystkich lat nauki e, zaliczyła do takich najmilszych wspomnień?
No, tak naprawdę to chyba wtedy, kiedy tak naprawdę reaktywowałam samorząd w tej szkole, byłam przez rok opiekunem samorządu, czy przez dwa lata nawet, to już w tej chwili nie jest istotne. I żeśmy wymyślili taką sposób spędzania pierwszego dnia wiosny. To była poniekąd moja propozycja, żeby wychowankowie przebierali swoich wychowawców. I robiliśmy taki, taki event z okazji Dnia Wiosny na sali gimnastycznej i najśmieszniejsza sytuacja była, kiedy moi wychowankowie przebrali mnie za skejta, nałożyli mi spodnie z krokiem do kolan, jak wiecie, dali mi deskorolkę pod pachę, jakieś okulary, jakąś bejsbolówkę. I najśmieszniejsza sytuacja była taka, że staliśmy w gronie na korytarzu, tam rozmawiając ze swoimi uczniami, podchodzili ich koledzy, oczywiście mnie po plecach. Zero, zero tak naprawdę refleksji, że to jest nauczyciel, więc tu się czułam doskonale. Nie powiem jeszcze, jakie inne sposoby na oswojenie lwa w mojej postaci były przez moich uczniów stosowane, w co mnie przebierano, bo to już może nie nadaje się do wywiadu, ale myślę, że te, to przebranie za skate'a było doskonałe.
Rozumiemy. A może jest coś, co pani profesor chciałaby być może kadrze nauczycielskiej lub no, obecnemu pokoleniu uczniów Norwida przekazać? Jakieś takie może jedno zdanie, jakaś myśl życiowa, prawda?
Albo przyszłemu pokoleniu uczniów.
Albo przyszłemu, dokładnie.
Niewątpliwie cały czas próbować się uczyć, cały czas się zmieniać, cały czas korygować swoje ścieżki, patrzeć, że czas się zmienia, że ludzie się zmieniają, wy się zmieniacie i myślę, że trzeba wam dorównywać kroków. To bym chciała chyba wszystkim wam przekazać i moim kolegom.
Oczywiście. A czy chciałaby pani jeszcze coś dodać od siebie?
Cóż bym chciała dodać od siebie? No niewątpliwie chciałabym chyba, jeżeli moi byli wychowankowie, moi uczniowie zobaczą tego dinozaura przed kamerą, pozdrowić ich serdecznie, tych, którzy mnie dobrze wspominają i tych, z którymi miałam na pieńku oczywiście. Nie da się być nauczycielem matematyki <laughs> nie mieć na pieńku, ale chciałabym im życzyć wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Tutaj bym chciała pozdrowić chyba Tomka Kochana, mojego wychowanka z, pierwszej, z pierwszego tego cyklu wychowawczego, który był inicjatorem wszystkich wypraw w góry, między innymi tej, o której wspominałam, Jaworzyna Krynicka. Była to klasa, z którą przez cztery lata w górach byłam pięć razy, bo nawet udało nam się z grupę z wakacje, tam siedmioosobową i, i poszliśmy sobie z, z plecakami w góry. Drugą taką wychowanką, z którą naprawdę miałam bardzo dobry kontakt, z Marlenką Moździńską, zresztą też pewnie przez miłość do gór, no ale, ale też z liczną rzeszą ludzi, których nie będę wymieniała, niektórych już nazwisk nie pamiętam, ale nie pamiętam twarze, bo matematyk pamięta twierdzenia i wie, ile to jest dwa razy dwa, może nie zawsze, <laughs> bo czasami się pomyli, ale na pewno wszystkie twierdzenia, wszystkie wzory tak wyciąga z rękawa, jeżeli chodzi o nazwiska, to czasami jest kiepsko.
Oczywiście.
Wszystkiego dobrego wszystkim życzę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie za wywiad.